Dzień dobry Państwu, witam najserdeczniej w cyklu biurowych survivali. Zapraszam na spotkanie z truskawkami. Wszyscy chyba już jesteśmy nimi przejedzeni. Sezon trwa od jakiegoś czasu. Truskawki najczęściej w wersji na zimno, z cukrem, jogurtem, śmietaną, czym kto lubi. Ja mam wersję absolutnie inną. Wydawałoby się niemożliwą do zrobienia w biurze, a jednak. Proszę Państwa, biorę truskawki i naczynie, w którym przygotuję sos. I w ciągu kilku chwil przygotowuję je w ten sposób, że odcinam oczywiście szypułkę i kroję na dość duże kawałki. Moje truskawki to oczywiście tylko jeden ze składników sosu. Będziemy go doprawiać, dosmaczać sokiem z cytryny, cukrem oraz dodatkiem autentycznej wanilii. Mamy tutaj prawdziwą, świeżą laskę waniliową. Za chwilę Państwu pokażę, jak wydobyć z niej cały aromat, ale jeszcze chwila pracy z truskawkami.
Ce n'est pas le paradis, mais c'est bien là qu'on vit. Autant y faire quand même son nid.
Pół cytryny na tę ilość myślę, że absolutnie nam wystarczy. Biorę się za laskę waniliową, która z cukrem wanilinowym nie ma tak naprawdę nic wspólnego. Musimy ją precyzyjnie rozkroić ostrym nożem wzdłuż, bowiem tak naprawdę cały aromat kryje się w jej wnętrzu. Spójrzcie Państwo. Proszę Państwa, z laską waniliową należy obchodzić się z chirurgiczną precyzją. W jej wnętrzu kryją się czarne pestki. Oto one, cały sekret aromatu wanilii. Dorzucam te pestki do truskawek, co sprawi, że nasz gorący sos będzie absolutnie wyjątkowy i magiczny, i nieoczywisty, i zachwycający. Proszę Państwa, a więc połączyłem truskawki z wanilią, sokiem cytrynowym i cukrem. Mieszam je starannie, tak żeby wszystkie składniki się ze sobą połączyły. Zakrywam i wstawiam do mikrofali na niedługo. Myślę, że 2 minuty, pamiętając z obowiązkowym uchyleniem wieczka, 2 minuty wystarczą, by zamienić te truskawki w fantastyczny, gorący sos truskawkowy. Pani Basiu, truskaweczki? No, za minutę 27 zapraszam do mnie do gabinetu. Tak, tak, wszystko mam. Niech pani będzie po prostu jako taka. Mhm, dziękuję.
Non, ce n'est pas le paradis, mais c'est bien là qu'on vit. Autant y faire quand même son nid. Si la vie est un combat, autant faire partie des soldats. Et la porter à bout de bras jusqu'à s'en brûler les doigts. Et creuser des tunnels dans ces montagnes de soucis et sans ralentir sous la pluie. Oh.
C'est pas le paradis, c'est la dure réalité. Moi.